Hej, jak nagrać samochód, który jest oznakowany? Ciężko, ale kurde, to jest egzemplarz tak rzadki już. Kurde, korci, więc spróbujmy. Będę, yy, bo muszę chyba, nie wiem jak to działa, ale tablicę, staram się ominąć tablicę i logo firmy. Generalnie ten samochód jest na żółtych blachach. Szacun. Wszyscy inwestują w jakieś wybujałe, zarąbiste samochody. To jest samochód, który mało kto by inwestował. Patrzcie na to, podziwiajcie. Samochód nazywa się jak? Fiat. Zobaczcie, kanciaste. Tak. Kanciak. Postaram się go wam pokazać, jak jest zadbany. Zobaczcie tą tapicerkę. No wszystko. Jaką... Zobaczcie, jak jest podniesiony, bo jest cztery na cztery, naprawdę cztery na cztery. Relingi. Patrzcie. No, samochód godny uwagi, co? Kółeczki nie ma. Rzeczywiście, na klapie ma wytłoczone cztery na cztery i panda, panda, panda. Piękny, co? A dużo wam nie mogę pokazać. Szacun. Panda. Stara, z hakiem, zadbana, bardzo zadbana, w oryginalnym stanie. Kurczę, właściciel dla mnie petarda. Podziw i szacun niesamowity. Zobaczcie, wszędzie mają... Zobaczcie, jakie czyste, jakie ładne wnętrze. Ile kantów, ile wszystkiego. Jak to było? Znaczki cztery na cztery. Aż sam jestem ciekaw, jak to jeździ. Powiem wam, który to jest rok po szybie. Czy znajdziecie? A może wy sami ocencie. Pozdrawiam was.